Hejka, witam was bardzo serdecznie, prosto z Zorzy. Dzisiaj taki przypadkowy teren, bo w sumie nie miałem już co robić w domu. Wróciliśmy właśnie z Poznania. Dlatego tak widzicie dosyć późno, bo już słonko nam zachodzi, ale w sumie stwierdziłem, że idziemy, bo jak nie dzisiaj, to mógłbym jechać dopiero w piątek. Dzisiaj jest środa, a w piątek prawdopodobnie pojadę już na Kamie, bo Kama... A do Kamy wrócimy na końcu odcinka, o może tak zrobię. Jutro ma przyjechać weterynarz i stwierdzić, czy jest wszystko dobrze, no ale to wam opowiem później, jak już wrócimy do stajni. My sobie idziemy do lasu, tak w sumie nie wiem, co dzisiaj będziemy robić, taką przechadzkę sobie tylko robimy. Tu widzicie ładnie Zoszka kałużę zalicza, bez żadnego ale. Nie wiem, czy macie dobry widok, bo zapomniałem wziąć ze stajni telefon. Zawsze sobie sprawdzam przed włączeniem nagrywania, czy na pewno mam dobry, dobrą perspektywę. <laughs> A teraz jadę na czuja, więc kurczaki, nie wiem, czy wszystko dobrze widzicie. Także z góry przepraszam, jak widzicie tylko uszy konia, <laughs> albo w ogóle go nie widzicie, albo widzicie tylko go. Zobaczcie, jakie jezioro mamy do pokonania. Iha! Super! Pięknie, Zoszka, nawet się nie zatrzymałaś. Tak wchodzę w te kałuże i sobie myślę, czy mamy gdzieś tutaj jakąś miejscówkę, w której mógłbym spróbować z Zorzą wejść do jeziora. I nie wiem, czy to, gdzie Kenzo nie skacze z pomostu, nie będzie dobrym miejscem, żeby właśnie spróbować yy, wejść. Nie wiem, jak się trochę zachowa, boję się, że będzie to jak na tych filmikach, co koń nie chce, nie chce, nie chce, a nagle robi taki dwumetrowy skok do wody. <laughs> Już potem wychodzi bez jeźdźca. No, mamy sunset, ale my idziemy do lasu, bo tak sobie dzisiaj wymyśliliśmy. Prawda, Zoszka? No. I powiem wam też, że jestem w szoku, bo bardzo ładnie Zorza wychodzi ze stajni. Tu jakby nie chodzi o to, że ją chwalę w trakcie jazdy, bo <laughs> co odcinek chyba mówię, że tak nie wolno. Ale jeżeli chodzi o samo wyjście ze stajni, to naprawdę przebiega to w takim spokoju. Mam nadzieję tylko, że nie będę musiał zmieniać baterii i zsiadać z niej, żeby GoPro ściągać, bo nie wiem, jak zareaguje, jak z niej zejdę. <laughs> Czuję, że jak ja jestem na niej, to ona jest taka uległa, nie? A jak stanę obok, to może czasem spróbować coś odwalić. Jak ja mogłem tak zrobić, że nie wziąłem tego telefonu? Przecież ja zawsze tak marudzę Mario o to, a tutaj... Oj, zatrzymałaś się? No co ty? No super sobie idziesz. No, ty jeszcze będziesz tak kochała wodę jak Kenzo. Zobaczysz. Co nie? <laughs> I standardowo Zorzę popsikałem, a siebie nie. Środkiem na owady. Ale odpukać jeszcze żaden na mnie nie usiadł. No, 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 no. Właśnie to jest to, nie? Nie wiem, czy to było widać, bo tak w sumie delikatnie to zrobiła, ale to jest najgorsze, co ona robi podczas terenu, że ona niby idzie do przodu, niby idzie do przodu. Takie sprawia wrażenie, że jest tak na pewniaka, a nagle robi taki, kurde, zmianę tempa, taką, taki stop. To nie jest taki chill, jak jest na kamie, że ja sobie właśnie siedzę na tej kamie i powiedzmy, że teoretycznie nie muszę myśleć o tym, że ona się czegoś wystraszy, bo praktycznie niczego się nie boi, a na Zoszce jest tak, że ja się nie mogę skupić na tym, żeby się wyluzować w tym galopie, bo, bo muszę myśleć razem z nią, czego to ona może się wystraszyć i w którym momencie może mi się zatrzymać, nie? I to jest taka zawsze jazda, że tak powiem, na czujce. Mam nadzieję, że mnie <laughs> zrozumieliście.
Nie dosyć, że teraz się boję o to, czy w ogóle macie dobry widok, to jeszcze boję się, czy nie jest za ciemno. Tego się boisz? No to podejdź do tego, powąchaj sobie. No widziałaś nic takiego. I teraz to. No. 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 No i co? No a jak przechodzisz przez to ładnie, no i co? Jeszcze raz chcesz? Jeszcze raz? Tego się tak boisz? Tego się boisz? Powąchaj sobie. Nic takiego, nie? Przemielone? No, przemieliła i do przodu. Teraz masz dopiero jezioro. Hop, hop. No, ja głęboko. No, no, super. A propos tych y, kałuż i tak dalej, takich przepraw konnych, że tak to nazwę, to ogląda mnie teraz jakiś stały widz, taki już może z pół roku, który jest z nami, bo kiedyś mówiłem o tym, że szukamy takiej wycieczki, czy nawet mówiłem, że już znaleźliśmy, bo wtedy już w sumie gadaliśmy z tą osobą, jakoś tak to było, ale mówiłem wtedy o tym, że chcemy gdzieś wyjechać i e, takie, wiecie, rajdy konne zaliczyć, pierwsze w życiu nasze, e, razem z Marii, i powiem wam, że doszło już do skutku, mamy ugadane i uwaga, za dwa tygodnie lecimy, więc oczekujcie, będą super odcinki, chyba, bo będziemy spali w namiotach, więc nie wiem, jak to tam będzie z ładowaniem kamer i tak dalej, ale ten jeden będzie na pewno. <laughs> A jak nie, to zrobię jakieś opowiadanie, zlepek ujęć, coś na pewno. Najchętniej to bym daily zrobił, ale no zobaczymy, jak to będzie z ładowaniem kamer. Mam nadzieję, że, że jakoś to ogarniemy i będzie spoko. Możecie zgadywać w komentarzach, gdzie, gdzie jedziemy. No, ambona taka sama jak poprzednia. No, idziemy. Słonka nie ma, telefonu nie wziąłem, ale przynajmniej ptaszki nam ładnie śpiewają. Prrr. Stoisz w kałuży? No co ty? No super. No to teraz idź. Co? <laughs> Bawi się. Fajnie? Fajnie? Ten koń to jest jak osioł. <laughs> Czasem. Czego tam się... Stop, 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 stop. Skoro się tam czegoś wystraszyłaś, to sobie tam pójdziemy. I co, ten krzaczek taki był stresujący? Ej, co to? Taki stresujący, że aż sobie go dziabnęłaś? Ambona.
No, korzeń. Zorza, ja widzę, że ty masz dobrą taktykę. Niby się czegoś boisz, ja z tobą do tego podchodzę, a ty sobie to dziubiesz, nie? Cwaniaro jedna. Prrr. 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 Wracamy tam, koleżanko. Ten krzak ją pomiział po dupce, a Zoszka wyskoczyła i w powietrzu kopnęła ten krzak. Jak w Mortal Kombat. A tu nie o to chodzi, żeby kopać, wiesz? No. No, widziałaś? Prrr. No i to są takie te momenty, kurczaki, że <sighs> ona wyskoczyła w powietrze, mi strzemię wypadło. Weź to ogarniaj, nie? Ale najważniejsze to nie robić w majtki, nie odpuszczać i będzie dobrze. Ale co, nic nie poradzisz. Kusujemy dalej. Kus. Teraz po prostu się lepiej trzymaj, Mikuś. No właśnie, co? Ambona, to podchodzimy. Tego się wystraszyłaś, ośle. A teraz przy tym stoisz. I weźcie tu. Wyobraźcie sobie, że galopujecie i trzymacie kamerę. Nie ma opcji. A taka opcja ma być. I tu mamy prostą już do stajni. A jak tak dalej pójdzie, to ten pociąg będzie idealnie przed nami. A słyszę, a nie widzę. No jeszcze trąbni. To dobrze. Dobrze, że trąbią przed tymi przejazdami, ale co, oni nie wiedzą, że ja na koniu jadę? <laughs> No między polami jest jeszcze jasno. W lesie już ciemnica była. Hop, sa, sa. Dalej, dalej. Hop, hop. Dawaj, dawaj. No. Mm, teraz kałuża się rusza. I co? I nic, i wchodzimy. Zoszka, kto tam stoi? Mhm. Hejo. Co tam? Kałuża nie. Dzisiaj to się normalnie kąpała. Kałuża nie.
Inne rzeczy tak. <laughs> Dzisiaj mi podskoczyła i w powietrzu kopnęła krzoki. No, a ja zgubiłem strzemię.
Tak zrobiłaś, Zorza?
Ale to nie koniec faili. Eee, nie wiem jak us-, nie, <laughs> no cześć. Nie wiem jak ustawiłem GoPro, bo nie wziąłem telefonu. I na czuja jadę.
O cholerka.
Idziesz z nami do stajni? Zobaczyć jak Kama?
Eee, no okej, myślałam, że pojadę do sklepu, ale no dobra.
A, no jak chcesz, nie wiem. Up to you.
Chyba że pomóc.
No to jedź do sklepu, ja, ja je puszczę. Nie? No hej, jesteśmy już w stajni. Jak mówiłem, tak zrobię, pokażę wam Kamę. Muszę być obrócony w tą stronę, bo już jest tyle zmian w naszej stajni, że wszystko bym wam sprzedał, a chcę to zrobić na stajnym vlogu. Także muszę być obrócony w tą stronę. Kama, pokaż się, patrz, patrzcie. Już praktycznie nie ma nic spuchnięte. Tą, ta skóra musi jej zejść, no i od spodu ma, nie wiem czy widać od tej rany takie gołe miejsce. Spuchnięte już praktycznie w ogóle nie jest. Ja już nie widzę, nie widzę, żeby było spuchnięte. Przepraszam, widzicie, jestem tak zmęczony. Uff, no ale Kama ma się dobrze. Wcina. Musi teraz przybrać te kilogramy, co jej się schudło, jak nie chciała, jak nie mogła jeść. Ale już jest coraz lepiej. Jutro ma przyjechać do nas weterynarz i powiedzieć, czy w ogóle możemy już na niej powoli jakoś tam śmigać. Da nam jakieś wytyczne pewnie. Jak się uda, no to w piątek sobie już na niej pojadę, spacer jakiś zrobię. No a dzisiaj Zośka, powiem wam, że trochę dała popis, bo w jednym momencie wyskoczyła i dwoma nogami naraz kopnęła w powietrze, aż mi strzemię wypadło i lekko się <clears throat> wystraszyłem. No to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, taki był spokojny. No ale mówię, przejadę się, to od razu sobie coś dla was nagram. I co? Pokażę jak tam Kama. Kama bardzo dobrze. Cieszę się, bo kurczę, byłem już, przyznam się, że trochę przestraszony tą sytuacją. Jak zobaczyłem to na początku, to myślałem, że, że jest jakaś normalnie... Może jest przypał po prostu. Ale jakoś to wszystko szczęśliwie się skończyło. Co? Do zobaczyska na następnym odcinku. Nie wiem, czy to będzie stajny vlog, bo musi nam się tutaj coś dokończyć. Yy, także czekamy, czekamy, ale mamy bardzo dużo fajnych nowych rzeczy. Będziecie w szoku. Będzie wszystko fajnie wyglądało, także wam pokażemy. Myślę, że jeszcze jakiś teren wjedzie przed tym sto jednym, bo, bo jest dużo rzeczy do zrobienia. Trzymajcie się, zapraszam do subskrypcji, do lajkowania, komentowania i do zobaczenia w następnym odcinku. Yo!